No. <clears throat> Nagrywa się. Kochani moi. O! Kontynuujemy. <laughs> O jejku, powiem wam, że wczoraj tak się przepracowałam, bo ja rano kręciłam te drogowskazy, niby tak dobre szło i znowu dobrze szło i wszystko, i znowu się zagoniłam tak zwanie. Co znaczy znowu się zagoniłam? A no właśnie, tak pracowałam intensywnie, tak wszystko dobrze szło i na portalu miałam bardzo dużo pracy. I klientka jedna prosiła, że zostać do siedemnastej. Jak ja wstaję, słuchajcie, i za piętnaście piąta już jestem, wiecie, na, jak skowronek, no to generalnie arytmia murowana. No dobrze, ale żeby nie przeciągać, grzebiemy. <laughs> Grzebiemy. Waga. Waga. Popiję jeszcze. Jeszcze raz proszę wszystkich tak zwanie o wyrozumiałość. Ja dopiero się tak zwanie rozkręcam, układam się na nowo w tym czytaniu z nowymi kartami. Staram się też wyczuć też, tak, czy coś jeszcze dodać, czy jakieś jeszcze karty powinny być tu po prostu aktywne w tym tak zwanie rozkładzie. No dobrze. Och, ogarnąłem się, muszę zobaczyć, czy wszystko dobrze widać, bo troszkę tutaj przesunęłam. Chyba dobrze widać, słuchajcie. Ostatnio się śmiałam z siebie, ale dobrze, o tym opowiem innym razem. No dobrze. Dokąd w marcu zmierza energia tak zwanej wagi, ale nie w sensie dokąd zmierza, gdzie ma plany, tylko w sensie dokąd zmierza z takim poziomem intencji, no, co jest ważniejsze, to tak priorytetem też, tak, w rozwoju, w wyczuciu tego wszystkiego, co ma się zadziać też na, w opcji wydarzeń w naszym życiu też, tak, o. I tyle. No i zobaczymy. Dziesiątka była odwrócona. No, czekajcie, ja muszę tutaj też tak zwanie rozjaśnić. Ops. Jak jest za ciemny monitor, muszę nastawić coś, co będzie z jasnym, z jasnym tłem. O, wtedy nas doświetli. No i dobrze. Spójrzmy. Jeśli chodzi o wagi, taka ta energia, która będzie taką przewodnią energią, główną aktywnością, tak? Tak to nazwijmy. Energia, którą trzeba by tak zwanie poprawić, zastanowić się nad nią. O, i tu wyciągnęły się nam dwie karty. Mhm.
Mhm. Energia tego, co powstrzymać, zatrzymać, ułożyć inaczej, tak? A czasami wręcz wyeliminować, tak? I energia, za którą warto podążać, za którą warto iść. Mhm. Tą energię zostawimy tak jakby tutaj. Mhm. Dlaczego tego doświadczamy? Dlaczego wagi będą tego doświadczały? No i zobaczmy podpowiedź od duszy. Mhm. Równowaga. I dziedzina życia, w jakiej wagi będą doświadczały pewnych opcji. Dwa razy piątka monet yy, yy, odwrócona. Jeden raz odwrócona, drugi nie. Zobaczymy, czy jeszcze raz muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze widać. Dobrze widać. Mam nadzieję, że też ostrość dobrze widać, bo wczoraj przejrzałam filmiki, które nagrałam i z tą ostrością jest różnie. W kamerce wygląda pięknie, a tutaj tak dużo szczegółów i taki ten obraz nie do końca mnie aż tak zadowala, muszę Wam powiedzieć. O. Doszłam, doszłam też do wniosku, że muszę więcej patrzeć w okularach, nie tylko bazować na tym, <laughs> że ja karty znam, bo już łapię się o tym. Wczoraj miałam na tutaj trzy pary okularów, słuchajcie, tak? Bo tu zawsze mam jedne na biurku, w których pracuję. To są te takie do komputera. Jedne mam takie do... Też takie same, z takiej samej recepty. Też tutaj najczęściej gdzieś, gdzieś, gdzieś są, a to za jedne zostawiam w kuchni. Słuchajcie, no po prostu czasami zdarza mi się w łazience zostawić. Myślę, Boże, przez to, że mam ich dużo, muszę pilnować ich, żeby się nie zniszczyło albo gdzieś nie zgubić, czy nie przygnieść. No ale dobrze, kochani moi, taka mała dygresja. Potrzebuję też takiej chwili, kiedy czasami potrzebuję, czasami nie. Muszę się też tak ułożyć energetycznie, tak jakby z tym, co tutaj się dzieje. No i dobrze, zaczynajmy, kochani moi. Uwagi, bardzo duża aktywność, tak, się szykuje. Energia aktywności w tej, w tej dziesiąteczce buław tutaj układa się w ten sposób, gdzie ona tak zwanie coś powstrzymuje też, tak? No część powie, o, żywioł powstrzymuje też, tak? Czyli w jakiś tam sposób podbija specyficzne y, aktywności, które są po prostu w wadze, w wagach y, aktywne. Ale też, kochani moi, tutaj ewidentnie, tak jakby też się zastanawiałam troszkę, czy zacząć o tym mówić, tak? Wagi bardzo często y, są... Aktywna jest w nich w tym, w tym marcu będzie taka energia spostrzegawczości pewnej. Wagi mają tendencję do wyciszania pewnych opcji, do nieporuszania. One chcą być w takiej równowadze, tak? W takiej opcji i nie, nie chcą tak jakby wchodzić w te opcje, które mogą troszeczkę tą wagę po prostu tak zwanie ruszyć. Mają specyficzne też tak jakby środowiska i te specyficzne środowiska tutaj są pokazane w piątce buławowej, które mówią o tym, że Hmm. Coś tu się dzieje. U mnie pies szczeka chyba u sąsiadów, ale tak zawodzi bardzo. No nieważne. Myślę, że tutaj nie słychać, bo ja to słyszę jakimś, jako że to jest jakiś inny dźwięk, inna częstotliwość. Jak się dosłucham, to słyszę, że pewnie pies, a on jest dwa piętra niżej. Nigdy go nie słychać, ale coś tam się ewentualnie dzieje. Dobrze, przepraszam uprzejmie. W różnego rodzaju środowiskach, tak? I wiem, że wagi mają też taką opcję, że w pewien sposób ich aktywność uruchamia się w zależności od tego, w jakim środowisku przebywają, czy to towarzysko, jakie sprawy, czy jeśli chodzi o sprawy towarzyskie, czy jeśli chodzi o sprawy takie, mm, Boże, jak to powiedzieć, warunków, w których się po prostu tak zwanie znajdują. O. I tutaj karty generalnie pokazują coś takiego. Ja muszę bardzo dużo zwrócić teraz uwagę na to, gdzie mówiłam już w którymś po prostu tak zwanie filmiku, że przedtem łatwo mi też tak jakby przychodziło, teraz może pierwszy raz wracam też tak jakby po bardzo długim czasie i dużą łatwość tak zwanie miałam, wypracowaną taką, żeby nie podpinać, czy nie podkładać, czy nie sugerować się właśnie członkami rodziny zwłaszcza, czy bliskich i znajomych, którzy są obecni w tych znakach też, tak? Bo tu pewne rzeczy po prostu tak zwanie widać. I muszę teraz tak zwanie chciałam, dlatego proszę o łaskawość, wyrozumienie, bo muszę po prostu bardzo mocno tego pilnować, o. Tak zwanie, żeby nie, w, nie, w, nie wchodzić też tak jakby w pewne energie, w pewne po prostu buty, bo to można sobie, to, to, to jest w ogóle też energetycznie niebezpieczne bardzo, o. Generalnie karty tutaj pokazują pewnego rodzaju aktywności, jeśli chodzi o środowisko i jeśli chodzi o y, warunki, tak? I te aktywności związane są z pewnym pojmowaniem świata. I to jest coś takiego, to jakby pokazuje, tak jest taka karta, ewidentnie ktoś chce przejść przez granicę też, tak, no i musi to wygodzić, że musi posmarować, tak, coś, tak, o. Każde drzwi wymagają innego klucza, innego argumentu, tu, innego przejścia. I myślę też tak, że w tym marcu dla wag będzie gdzie pewną trudność stawiało, patrząc tak zwanie na, na, tak jakby na te zwłaszcza trzy karty, trzy aktywności i podpowiedź tak zwania od, od, od duszy, będzie bardzo trudno powiedzieć tak jakby o czym przekazać jakąś po prostu tak zwanie wiedzę. I tutaj pokazuję, że trzeba przekazać i pokazać ją w, i troszeczkę inaczej niż to po prostu tak zwanie jest. O. Z, w ogóle z kart teraz, jeśli chodzi, patrząc na, na ludzi, z tego co już zauważyłam, bo ja wczoraj sporo tych czytań zrobiłam, widać pewnego rodzaju energię um, kolektywną też, tak? Czyli co w kolektywie się po prostu tak zwanie dzieje, bo my teraz bardzo mocno, i to jest na pierwszy rzut w nas samych aktywne są energie, które są do, jakby aktywne bardzo mocno z naszej strony, nie wiem, jesteśmy nieaktywni całkiem, ale na przykład pięć procent z nas bardzo mocno pracuje w energii kolektywnej, tak? I tu już nie ma, nie ma siły też, tak? Dużo ludzi dzisiaj jest bardzo mocno zmęczonych, nie są w stanie po prostu jakby normalnie funkcjonować, czy skupić się, albo mają wrażenie, że przychodzą im tak jakby myśli i pewna aktywność mentalna, czy też uczuciowa, tak jakby nie ma tutaj, nie ma żadnego gdzieś tam odzwierciedlenia czy pokrycia w faktach codziennego życia. Tutaj jest też tak spojrzenie też tak na warunki, na życie, na pewne tak zwane klimaty można nazwać i to jest dla wag miesiąc bycia obserwowanym, bycia obserwowanym <laughs> i uznawanym za dziwnego, ale też i obserwowania. Dziesiątka buław odwrócona często mówi y, obserwacja, znalezienie wspól- jakiegoś klucza albo też y, odkrycie jakiejś, może nie tajemnicy, tak? Chociaż często jest związana dziesiątka buław z tajemnicą, tylko pewnego rytmu też, tak? I teraz dojście czy wytłumaczenie, tak? Pewnych sytuacji będzie dla wag dość tak zwanie trudne do ułożenia. Tym bardziej, że piątka, piątki tutaj są dwie akurat monetowe, czyli sytuacje, w których będzie waga, wagi będziecie doświadczać tak jakby tego miesiąca, jest tutaj związana z piątką monet. I tu też jest piątka monet prosto też, tak? Na co uważać, jak ułożyć, jak coś podać w pewien sposób. I piątka monet jest bardzo fajną energią, w zasadzie należałby się jej oddzielny po prostu filmik, oddzielna analiza tak jakby tej po prostu aktywności. I ona pokazuje coś takiego, że pewne sprawy możemy zobaczyć z punktu nie biedy też, tak? A tego, że czegoś się nie ma i dzięki Bogu, że tego w danym momencie nie ma, tak? Pewnych ograniczeń. Ale jeśli chodzi o konstrukt ludzi też, tak? To bardzo ciężko, jeśli piątki pokaz- monetowe zwłaszcza pokazują ludzi, to tutaj jest taka energia dla niektórych, ciężko bardzo jest tak jakby je zrozumieć, tak? Bo nam się wydaje, tak jak w klasyce też, tak? Że widać tak jakby te monety, że jest też tak jakby, że tu są trzy, a tu jest dwa. Tak jakby przeważnie, no, tak jakby taki był klasyczny podział i klasyczna energia świa, tego, kto w jakiś, kiedy, kiedy w ogóle w obrazkowej formie tarot w małych arkanach wyszedł do ludzi. O. I tutaj generalnie pokazuje pewnego rodzaju całość, pewnego rodzaju współpracę, która da całość, tak? A jednocześnie ciężko jest dotrzeć i pewne sprawy trzeba pokazać, tak jak tutaj karty pokazują, uważaj, jak przedstawiasz coś, w jaki sposób mówisz, opowiadasz, bo wiele osób i pewnych aktywności, tak zwanie można być posądzonym, że o tamtym powiedziałeś co innego, a tym powiedziałeś coś innego, więc uważajcie, kochane drogie wagi, na komunikację w tym, w tym miesiącu. Nie do końca tak jakby dla was może być to tak jakby miesiąc, yy, yy, kurczę, yy, trzeba bardzo uważać, żeby nie wpaść po prostu tak zwanie w kłopoty. Trzeba uważać na to, co się po prostu tak zwanie mówi, w jaki sposób się generalnie tak yy, yy, powie o Tutaj też tak jakby przebija, jedni mogą uważać, że jesteście skąpi, im czegoś nie dajecie, jeśli chodzi właśnie o wiedzę, czy żeby... Bo jeżeli wy jesteście tak jakby, a tutaj prawdopodobnie wy jesteście tą postacią, tak jakby na tej karcie, która po prostu tak zwanie przepuszcza, może być czuć, że wartościujecie tak zwanie ludzi, że ci, to dla, ci ludzie są ważniejsi, ci mniej po prostu tak zwanie ważne, że różnych ludzi traktujecie inaczej. I powiedziałabym, że zmierzycie się też tak jakby z, takiego, z taką sytuacją, z takimi sytuacjami, który, gdzie ludzie będą sobie też i wszystko na ten temat, tak? Czyli będą i przy, dlaczego nas będą widzieć, tak, o nas to traktuje inaczej, wyjątkowo, a tą osobę troszeczkę tak zwanie gorzej, tak? A tamci będą powiedzieć, o widać, że tych traktuje inaczej, a tamtych inaczej. Dla każdego ma też coś innego, tak? Troszeczkę czasami, słuchajcie, trzeba bardzo uważać, bo ta energia jest tak subtelna, żeby nie uaktywniły się takie energie. No kto, słuchajcie, nie zna z rodu, z rodziny, jeśli ma rodzeństwo, że rodzice nierówno traktują dzieci i coś dzielą. <laughs> Ja jeszcze nie spotkałam, tak, takiej opcji. Zawsze się coś znajdzie, że ten rodzic z jakiegoś powodu gdzieś się układa. I to są tego typu po prostu tak, tutaj dylematy dla, mm, dla wag, tak? Co powiedzieć, co zrobić, w jaki sposób też tak jakby ułożyć, o, pewne rzeczy, o. Tak? Powiem Wam, że jeszcze tak jakby ten, jeśli chodzi o tak jakby ten miesiąc, myślę, że w tamtym miesiącu bardzo się dużo działo w życiu po prostu tak zwanie wag i pewnych aktywności. Ale to na razie po prostu tak zwanie zostawmy. To jest też taka opcja, że wiele osób będzie próbowało Was, wagi, tak jakby usprawiedliwić i włożyć na swoją opcję i, my, i, i będą aktywne energie, co oni sobie myślą, że Wy robicie, więc generalnie Wy możecie być zdezorientowane też, tak? Będziecie chcieli oczywiście być dla wszystkim dobrzy, ponieważ Wasz sposób też, tak, ta równowaga. Równowaga tarotowa jest tak jakby jak te dwa kielichy przelewamy albo mieszamy w jednym naczyniu, albo mamy połączyć dwa sprzeczne po prostu tak zwane żywioły, i w, które działają na przykład w jednym temacie, a wy nie możecie i nie będziecie wiedzieli to, jak się cholera <laughs> jasna ułożyć, tak? Żeby, żeby te żywioły, które są na przykład grupami ludzi, żeby ich po prostu, żeby oni tak jakby zrozumieli, tak, że wy jesteście po prostu i to, i to to jest jedna racja, tak, że to jest to samo, tylko aktywności w pewien sposób są inne, one muszą być dobrane, tak, o. I to jest dużo, tak zwanie, możecie być w pewnym momencie w takiej sytuacji, że już, no nie wiem, <laughs> czemu oni nie rozumieją, że tobie to samo dałem i tobie to samo dałem. Tak samo będzie ciężko to zrozumieć na takim czystym poziomie intencji, jak czasami właśnie, to najczęściej to zjawisko jest tak spotykane też, tak, kiedy jest kilkoro dzieci i rodzice nie mają, to jest tego typu po prostu energia. Każdy ma inną opcję, więc każdy uważa, że powinno być porówno, ale też mają swoje zdanie na to, co powinno nie być porówno, tak, o, w swojej po prostu, w swoich aktywnościach, o.
I to jest, każdy, tutaj jest też taka opcja, bo w piątce tej buławowej też jest pokazana pewnego rodzaju aktywność też, tak? Że zwłaszcza w tych sprawach, które was nie dotyczą też, tak? Jest tak jakby nierozumienie indywidualności, tak? Tego, jak wy postrzegacie, jak chcecie coś przyhamować, jak chcecie coś po prostu tak zwanie ułożyć i to będzie gdzie zmierzenie się z ludźmi, którzy i w różny sposób was jakby identyfikują, tak? Układają według siebie. Trzeba bardzo będzie patrzeć tak jakby na to, kim, czym jestem tak zwanie. No i pogodzić wszystkich i wszystkiego się po prostu tak zwanie nie da. Będzie trzeba się skonfrontować, jak ludzie widzą was i oceniają waszą tak, tak jakby aktywność, percepcję, relacje z innymi i wielu osób może po prostu i ci, i ci powiedzą, a bo ty dla tych jesteś taki, a ty dla tych jesteś taki, tak? Nie rozumieją różnicy w sobie, czyli zrównają się na pewnym poziomie. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Tak jakby zrównają się na pewnym poziomie, nawet jeżeli to podałam przykład rodzeństwa też, tak, ale to nie jest przykład rodzeństwa, że oni się zrównają, a jednocześnie będą chcieli, żeby byli traktowani równo, ale nie można ich traktować równo, bo jesteście inni, nawet oczekiwanie macie inne, tak? O. No i teraz jak poczuć się też tak, że jest, że jest się po prostu tak zwanie... Yy, yy, tu jeszcze jest taka energia, tak? Patrząc też tak jakby na tego, tutaj tego, tą aktywność karty Wisielec w tym tarocie, to tutaj pokazuje, że tłumaczenie też wszystkim pewnych rzeczy, pewnych spraw troszeczkę tak zwanie jak dzieciom, tak? O, że trzeba coś przedstawić, czyli opowiedzieć jakąś historię, jakąś dygresję, jakąś legendę, jakiś przykład. Jestem, kochani. Dobrze, że wyczułam, że aparat, bo nie wydaje żadnego dźwięku, że aparat się wyłączył, bo nie opróżniłam kosza z tych filmików, które wczoraj, <laughs> wczoraj nagrałam. No dobrze, kontynuujmy. Zobaczyłam też, na czym tak zwanie przerwało, chociaż bardzo tego nie lubię, czyli przerwało o tym, że o, gdzie dawałam przykład o tych po prostu dzieciach też, tak? Czyli yy, kontynuując dalej, dzięki Bogu to szybko się zdało, bo już by mi ręce opadły. W każdym bądź razie tu jest taka energia, że wagi będą w tym marcu bardzo mocno odczuwały energię tego, co ludzie o nich wiedzą, jak ich postrzegają, tak? Będzie musiał się też skonfrontować z tymi różnicami, tak? O, to tak jakby z, tak jak rodzic, tak? Czasami wie, że ma swoją motywację na to właśnie, jak traktuje tak jakby te dzieci, w jaki sposób im tłumaczy, w jaki sposób opowiada. Nie wszystkie historie są dla każdego, tak? Wiecie, to jest też taka energia, która jakby jest reakcją zwrotną z tego, tak jak też, bo to gdzie ona jest jeszcze obecna. No na przykład właśnie też u nauczycieli też, tak? Którzy jeden temat przerabiają w iluś klasach. Ja zawsze nie mogłam się po prostu i do dzisiaj nie mogę się nadziwić, jak można jedną tą samą rzecz ileś razy. No i co oni po prostu, no tu co wtedy słyszę od ludzi, których znam, a są nauczycielami, Że to się, to nie jest tak. Sama też wiem, że był taki czas, kiedy bardzo intensywnie kursy, warsztaty różnego rodzaju prowadziłam, tak? I że zależność, wszystko zależy od grupy, tak? Że mogę być taka sama, a jednocześnie muszę się też dostosować tak jakby do grupy, jak chcę tłumaczyć inne przykłady, dlatego inny kurs, inny warsztat. Nawet na tych samych materiałach on będzie za każdym razem inny. Poprzez inne przykłady, jeśli ma być też żywy taki, tak, a nie robiony według jakiegoś po prostu planu. O. I to jest tak jakby stale odżywa, tak jakby stale jeden kwiat zakwitał też, tak? I to jest nadal ten sam kwiat, tak? O. I trzeba go po prostu tak zwanie poznać. I tylko ci, którzy widzą, jak on zakwita ileś razy i przez ileś lat, są w stanie tak naprawdę poznać, co on lubi, w jakich porach roku i jak, jak się zachowuje, jaką pogodę i kiedy dobrze znosi, a co znosi nie za bardzo fajnie. To jest taka konfrontacja i samopoznanie, jeśli chodzi po prostu o, o wagi. Poprzez ten sposób. Może się tak zdarzyć, że niektórzy mogą mieć do Was po prostu pretensje już na najniższym poziomie przepracowania. To jest takiego, dla nas mówisz co innego, a tamtym powiedziałeś coś innego. Mimo że może się wydawać, że wy to sam problem tłumaczyliście, chcieliście wręcz rozwiązać jakąś sytuację, a wychodzi tak zwanie nie do końca. O. Sposób właśnie tutaj tak zwanie skonfrontowanie się z tym, że właśnie dobiera się i w sposób szczególny traktuje się ludzi i zjawiska, może okazać się tak jakby tym, że ci, oni się zgadają i mogą tak zrozumieć na swoim poziomie świadomości, że hello. Czyli też skonfrontowanie się skontro- i w tej reakcji też ludzi, zobaczenie też tego, kto naprawdę ciebie, wago, zna, kto naprawdę tak jakby wie, czym i kim po prostu tak zwanie jesteś, tak? O. O czym tak naprawdę marzysz, co jesteś w stanie zrealizować, tak? O. Hmm? Nie wiem, jak bardziej tak jakby tą energię tak zwanie wytłumaczyć. Konfrontacja z ludźmi, ale w tym temacie, ponieważ waga na pewnym poziomie mówi hola hola i nie pozwala przekraczać sobie pewnych granic, to co dotyczy po prostu tak zwanie ich. W zasadzie niewiele osób jest tak naprawdę, które znają, bo rozumieją i czują przestrzeń pewną też, tak? Czyli pewne podstawowe wartości określające wagę, tak, one są tak, ale ten indywidualizm, pewnego rodzaju zmianę, tak, tutaj po prostu nie czują i w różny sposób mogą po prostu tak zwanie oceniać i trzeba będzie zobaczyć po tej formie przekazu dla różnych, bo te grupy, te, ci ludzie się zmieniają. Można się skonfrontować po prostu z ludźmi, którzy się okazuje, że powiecie sobie, oni w ogóle mnie nie znają, tak? Może okazać się też taka niechęć, no ile mogę coś tłumaczyć, ile coś mogę mówić, tak? O. Kiedy generalnie nie chcesz iść na prostą, tak chcę, żebym się tak zwanie jakby no ułożył z tym, czy dołożył, tak, do, do pewnej percepcji, do załatwienia jakiejś sprawy, kiedy ty nie rozumiesz też, tak? O. Najlepiej wyjść z, z pobłażli-, w taką pobłażliwość i trochę się po prostu oddalić i na siłę nie wyciągać. To jest też jest taka waga, że ma, waga ma pewne cechy, które są dla niej aktywne właśnie dlatego, że jest, ona dążyć będzie zawsze do tej równowagi. I ona łączy się z ludźmi na chwilę. I o ile niektórzy łączą się w stu procentach, to są też tak zwane wagi takie, które funkcjonują jak płyn micelarny.
Jedną tworzymy jakość przez chwilę, to mówi, o to jest mój, mój, to moja ta waga, to mówi, nie, nie, to mój, mój, moja ta waga. A potem się okazuje, że to jest tylko wyobrażenie, bo ona jest jeszcze zupełnie tak zwanie i inna w pewnym po prostu tak zwanie obszarze. Konfrontacja po prostu z ludźmi. I to taka po prostu, o, dużo, dużo, do, dużo dowiedzenia się też tak jakby o ludzi, właśnie o ich po prostu słabościach, o tym, że generalnie sporo rzeczy robiłeś tak zwanie bez pożytku jakiegoś, tak? O. Tu jest akurat dwójeczka kielichów, tak? O. To mi się też tak jakby kojarzy, za czym pójść, za czym wyjść też, tak? I powiem wam, no bo to już w wadze jest też tak jakby e, mm, bardzo tak jakby aktywność też, tak? Bo to jest taka obawa przed pokazaniem siebie prawdziwego, bo ludzie nie zrozumieją też, tak? O, tu akurat on flaszeczkę chowa też, tak? Ale tu nie o to chodzi. O. No. Ocena po faktach, po ludziach, jeśli się nie zna i nie wie pewnych rzeczy, to ludzi się nie da po prostu tak zwanie przekonać, tak? Co do jakiejś po prostu postawy, czy co do rozumienia po prostu rzeczy, albo nawet ułożenia się do, który, do, do kogoś, tak? O. Kto, kto jest tak jakby bliższy wadze jakby, tak? Temu, co, kto jest wam, wam bliższy po prostu, o. Będzie ciężko zachować tak jakby tą równowagę, ba, równowagę balansu, bo wy jesteście tak jakby tą wagą, powiecie, o Boże kochany, tak? Po co się u mnie ważysz, skoro uważasz, że moja szalka jest nie do końca okej. A u wag jest bardzo silne poczucie właśnie sprawiedliwości, poczucie dania każdemu czegoś innego, ale nie tego, czego chcą, tylko tego, co potrzebują, bo jest to rozpoznanie, bo to jest też duży archetyp karty sprawiedliwości. Nieprzepracowane wagi. Nie będę za dużo tłumaczyła i w zasadzie nic tu nie powiedziałam o nieprzepracowanych w stu procentach wagach, bo ja tutaj was takich nie miewam po prostu, więc nie stroi mnie na, na tak zwanie tego typu, bo nieprzepracowane wagi to tutaj będzie masa konfliktów, tak, tłumaczenia się, wygadywania, pogonienia nawet niektórych też, tak, i tyle, tak, brak cierpliwości, tak. O, takie mm, poprzez pewną percepcję też, kochanie mojej wagi, możecie wydać się dla niektórych nie do końca fajne, a wręcz nie dla niektórych fałszywe. Więc weźcie na to po prostu poprawkę, na ten stoicki spokój, jeśli macie go przepracowane. Dlatego, że się po prostu tak zwanie okaże, bo tu może przez to, że z każdym jesteście bliżej, to się okaże, że mm, każdy ma jakieś oczekiwania, widzi was i, i tak zwanie jest pewny, y, czegoś u was pewny, tak? O. No. Co jeszcze tutaj chciałoby się tak jakby dopowiedzieć, to jest taka opcja samopoznania, tak? Pewnego ułożenia się. Y, mm, Samopoznania, ale przez relacje tak zwanie z innymi. Jak postrzegają, po co potrzebują też, tak? O, czy szanują, czy potrzebują, że jesteś taki, czy że jesteś taki, tak?
Kobiety natomiast, jeszcze bym powiedziała tutaj, mogą bardzo mocno, aktywnie po prostu odczuwać tak jakby tą taką energię, jeśli chodzi właśnie o wagi, porównywania też do innych kobiet, tak? Tutaj generalnie jest, wisi tak jakby ta energia, czemu nie robisz tak i tak, o. Doszukiwania się, dlaczego tak robisz, ponieważ wadze, waga jest rozdzielona i czasami tak zwanie zupełnie inaczej funkcjonują, to też tak jak u wodników trochę, waga troszeczkę inaczej spostrzegana, jeśli chodzi o kobietę, trochę inaczej o, jako mężczyźni, bo to jest dość silny, mocny, powietrzny znak. O. I tutaj kobiety to przeważnie, u kobiet się tak, bo wagę każdy chce mieć bliżej, tak, siebie, a kobiety też, tak, one mają taką zupełnie inną troszeczkę energię żeńską w, ogólnie w wagach, mężczyznach i kobietach. I jeżeli tak złożyć tą wagę, to ta żeńska energia jest trochę tak zwanie inna, tak, o. I ją najpierw chodzi o cena, popatrzenie też, tak, tak zwanie zlustrowanie takim, wiecie, okiem od góry do dołu, tak, szukanie też takiego czegoś, co jest atrakcyjne przed tym po prostu tak zwanie wejściem, bo kobiety wagi wydają się też mężczyznom chłodne, muszą mieć dużo tych ascendentów jakichś różnych innych, żeby po prostu być dostępną, ale wtedy zdarza się na przykład, z mojego doświadczenia wynika, nie wiem, jakie wy macie doświadczenia i jak postrzegacie ludzi, że często zdarza się tak, że wagi, ludzie nie do końca szanują wagi albo traktują z pobłażliwaniem właśnie, nie, jeżeli na przykład Królowa Mieczy też, tak, to taka, wiecie, stara kwoka, stara zrzęda, albo młoda zrzęda jak stara, albo nie widzą też tak, pewnych rzeczy po prostu nie widać, ale to nie dzisiaj na tym, bo to nie ma, tylko jako przykładu lekutko tego użyłam. No dobrze. I powstrzymanie tych wszystkich ludzi, nie przekraczajcie, nie przechodźcie. Tak, a wszyscy będą chcieli być blisko, ja, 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 tak. O, nie, nie, nie. Och. Kłaniam się pięknie. Do następnego nagrania.